Uniwersytet Szczeciński podpisał dzisiaj umowę z kolejną gminą. Jest to umowa niezwykle ważna, ponieważ jest to umowa z gminą bliską nie tylko geograficznie, ale również ze względu na istniejącą już współpracę, gminą Dobra. Stwarza ona nie tylko możliwości praktyk dla studentów Uniwersytetu Szczecińskiego, ale również podnoszenia kwalifikacji dla pracowników gminy Dobra na różnych studiach podyplomowych i innych, i w ramach innej oferty edukacyjnej w ramach Uniwersytetu Szczecińskiego. Planujemy również w ramach tej umowy realizować wspólne projekty naukowo-badawcze w obszarze ochrony środowiska. Gmina Dobra, leżąca tak blisko granicy, ma również olbrzymi potencjał, jeżeli chodzi o współpracę z partnerami i gminami niemieckimi. Tutaj również liczymy na współpracę w ramach projektów przyszłego Interreg sześć A. Tak więc współpraca ta zapowiada się bardzo intensywnie, z korzyścią dla obu stron.
Z jednym z punktów zawartej dzisiaj umowy jest przede wszystkim możliwość realizacji różnych działań dla seniorów. Ważnym naszym działaniem, gdzie uniwersytet chce objąć patronatem naszą imprezę, jest właśnie Festiwal Róż. Od kilkunastu lat Gmina Dobra realizuje właśnie ten projekt. To jest Elisabeth von Arnim, która właśnie była naszą mieszkanką. I powstał właśnie projekt realizujący działania na rzecz właśnie tej historii, która wydarzyła się na terenie naszej gminy.